No, jesteśmy na warsztatach spadochronowych w Hiszpanii, w Sewilli, niedaleko Sewilli. Całkiem fajne lotnisko. Tutaj jest taki długi pas betonowy, tam, znaczy, przepraszam, asfaltowy w długość kilometra, kilometr pasa. Tutaj mamy za mną samolot, niech zobaczę, żeby było go widać. Kurde, no nie wiem, czy widać ten samolot. Widzę, że no, także tak to wygląda. Tutaj studenci, skoczkowie, tu jest nasza ekipa skoczków z tyłu, instruktor. No całkiem fajna strefa w Hiszpanii. Tutaj mamy samolot Dornier, Dornier? Coś takiego. Też 18 chyba osobowe. Tu jest też ekipa, się szykuje, manifest. Tutaj uczeń, Iwan, tutaj ekipa skoczków. No tak, także tutaj też skoczkowie sobie działają, także warsztaty całkiem, całkiem fajne. No i to tyle. No, tu my idziemy, Tomasz dzisiaj.
Pierwsi wychodzimy.
Tak, wychodzimy trójką, tutaj wychodzi Tomek i tutaj wychodzi młody. No i także, no to tyle.